Jesteś pracownikiem tymczasowym i rozpoczynasz pracę w Holandii. Masz prawo do identycznego wynagrodzenia jak osoba zatrudniona na takim samym stanowisku bezpośrednio u zleceniodawcy. W układzie zbiorowym pracy dla pracowników tymczasowych istnieją następujące warunki, które muszą zostać spełnione. Masz prawo do identycznego wynagrodzenia za godzinę lub za okres, stosowanego skrócenia czasu pracy lub rekompensaty, dodatków, zwrotu kosztów, podwyżki inflacyjnej, podwyżki okresowej, dodatku za czas podróży, jednorazowych płatności oraz zwrotu za pracę zdalną, stałe świadczenia na koniec roku. Masz prawo do gwarancji dochodu przez okres dwóch miesięcy, jeśli zostałeś zatrudniony poza Holandią w imieniu lub przez Holenderską Agencję Pracy Tymczasowej. Uwaga! Musisz zostać zwerbowany do pracy do danej agencji pracy w Holandii po raz pierwszy. Pierwsze dwa tygodnie pracujesz na okresie próbnym, a w ciągu dwóch miesięcy przyjmujesz każdą odpowiednią pracę zastępczą w pełnym wymiarze godzin oferowaną przez agencję pracy.